Moim zadaniem jest opowiedzieć Wam o specjalizacjach Cambridge. Same zajęcia i ich specyfikę opiszą obecni i byli uczestnicy tych zajęć, a ja skupię się tylko na tym, co ewentualnie trzeba zrobić, żeby w nich wziąć udział. Jeśli wiesz lub czujesz, że Twój poziom zaawansowania języka angielskiego wykracza poza poziom B1, czyli średnio zaawansowany, i chcesz przystąpić do międzynarodowych egzaminów językowych Cambridge, to jest propozycja warta Twojej uwagi. Trzeba będzie tylko zaznaczyć w formularzu przyjęcia do naszej szkoły chęć przystąpienia do tych zajęć. Następnie w dniu rozpoczęcia roku szkolnego napisać test diagnostyczny i my pośród chętnych utworzymy dwie grupy specjalizacyjne, które spotykać się będą w grupach międzyklasowych, czyli nie ze względu na profil Twojej klasy, ale na poziom zaawansowania językowego. I cóż, będą wymagały te zajęcia Twojego zaangażowania i dodatkowej pracy, ale myślę, że warto i zapraszam.
Zajęcia specjalizacji Cambridge nie są typowymi lekcjami języka angielskiego. Pomijając trudniejsze słownictwo i konstrukcje gramatyczne, poznajemy również elementy kultury, sztuki i życia codziennego Brytyjczyków. Dowiadujemy się nie tylko, jak mówić, ale też o czym. Bardzo duży nacisk kładzie się na mówienie. Całość lekcji prowadzona jest w języku angielskim. Od czasu do czasu dyskutujemy na zadany temat, aby poznać punkt widzenia innych uczniów. Każdy uczeń raz w semestrze musi przygotować kilkuminutową prezentację, którą przedstawia przed całą klasą.
Specjalizacja Cambridge poza przygotowaniem nas do egzaminu na certyfikaty i poszerzeniem naszego słownictwa i wiedzy na temat gramatyki języka angielskiego, pozwala nam także swobodnie poruszać się w języku angielskim. Celem zajęć jest przestawienie naszego myślenia z języka polskiego na język angielski, co sprawia, że po prostu płynnie możemy się porozumiewać i komunikować w obcych językach.
Co roku w naszej szkole istnieje możliwość zdania certyfikatu FCE lub CAE. Do części zarówno pisemnej, jak i ustnej tych egzaminów są w stanie przygotować nas nasze lekcje specjalizacji Cambridge na poziomie C1 oraz C2. W zasadzie te lekcje są w zupełności wystarczające, by poradzić sobie ze zdaniem takiego certyfikatu i nie ma potrzeby chodzenia na żadne dodatkowe kursy.
Cześć, tu Tomek. Uczyłem się angielskiego w Słowaku przez 3 lata gimnazjum i 3 lata liceum, a obecnie studiuję geologię i geologię naftową w Aberdeen w Szkocji i gdyby nie lata nauki angielskiego w Słowaku, to nie byłoby to możliwe i to dzięki tej ponadprzeciętnej szkole, która jest państwowa, nigdy nie musiałem uczęszczać na żadne dodatkowe zajęcia z angielskiego. Moi rodzice nie ponieśli ani złotówki kosztów dodatkowych poza nauką w szkole. I Program nauczania wybiegał daleko poza wymagane normy, czyniąc maturę, nawet rozszerzoną, często łatwiejszą od zwykłego sprawdzianu. A poza maturą wiele osób zdało tak zwany egzamin Cambridge English Qualification na poziomie rozszerzonym, który otwiera wiele furtek w dorosłym życiu, a także pozwala dostać się na studia zagraniczne na najlepszych uczelniach, właśnie na kierunki, których często w Polsce po prostu nie ma. Także jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie polepszyć swój angielski, to serdecznie polecam.
Cześć wszystkim, ja nazywam się Maciek i przez 2 lata miałem przyjemność uczęszczania na specjalizację Cambridge w Słowaku. Na tej specjalizacji uczyłem się języka angielskiego na poziomie C2 i przygotowywałem do egzaminu CAE, który był warunkiem mojego przyjęcia na University College London, czyli uczelnię, która znajduje się na miejscu siódmym wszystkich uniwersytetów na świecie. I to właśnie dzięki tak zaawansowanemu poziomowi angielskiemu, który otrzymałem na tej specjalizacji, byłem w stanie rozpocząć swoje studia na poziomie zrozumienia, który był równoważny do moich brytyjskich rówieśników. I podstawowa znajomość języka angielskiego poza tą oferowaną przez specjalizację Cambridge absolutnie nie wystarcza, żeby rywalizować w lidze światowych uniwersytetów, ale też pracodawców. Więc specjalizacja w Cambridge w Słowaku to absolutny klucz do zrealizowania swojego potencjału na skalę światową.